Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie, słuchajcie. Mamy aktualnie, jak widzicie, zimę na serwerze 4Rewind. Pojawił, oczywiście wiadomo, z nowymi efektami, żeby jakoś to wyglądało. O, proszę, Judge tutaj biega. O, no, no. O, tutaj kolejny. <clears throat> Jak widzimy, ludzie są, ludzie biegają. Shopów trochę nie ma, ale poznikały, ponieważ są teraz na czas. Jak widzimy, wraz z tymi efektami, które tutaj Finn dodał, no Keter wygląda o wiele, wiele lepiej, o wiele ładniej. Pięknie, tutaj w ogóle to widzicie zmiana na Yeti. Ciekawe, jak też będzie wyglądał ten. O, pastor, patrzcie, napisał: witam, jestem zupełnie nowym graczem i bardzo fajny serwer. No, ale nie no, widać rzeczywiście, że ciekawe jest, że jeszcze, o, tutaj w ogóle bałwanek na środku jest. Tutaj też proszę, zobaczcie, śnieg jest. Prawda, akurat w tym miejscu jedyne tylko co, no to jest teleport na ten, jak to się nazywa, na Archury. A to tutaj niestety nic nie ma. No, ogólnie rzecz biorąc, zima przyszła do Keter. No tak to trzeba powiedzieć. Zima przyszła do Keter. I w sumie to są te najważniejsze rzeczy. Jeżeli chodzi zaś o Chorustant, to też się tutaj rzeczywiście pojawiło parę rzeczy. Akurat Chorustant jest bardzo pomarańczowe. Jednakże tak, mamy po pierwsze tutaj choinkę. Choinka, jak widzimy, mamy czekoladowe Rudolfy oraz Gerbil do zdobycia. Ale oczywiście poza tym, powiedzmy, to było standardowo na 4Story. Mamy tutaj tak, mamy oczywiście Renifera, gdzie jest skill na rzucanie śnieżek oraz nazwijmy ją Kasię, Klaudię, o może tak. Klaudię mamy i tutaj mamy oczywiście itemki. Mamy drewnianego Rudolfa, którym nie da się handlować, czapeczkę kostiumową, poroże to chyba, nie pamiętam co dawało w sumie poroże, jak mam być szczery. Zapomniałem, ale chyba jakiś buff to był. Wielkie szczęście, tutaj czekoladki białe, migdałowe, Rudolfy, śnieżki, tutaj są tynki, setki, mistrze, arkany. Widzicie te wszystkie rzeczy tutaj, które są. W sumie tutaj akurat będzie widać najbardziej to na Rudolfie, czyli Snowfinksy to jest 200, Silver Bellsy to jest 50, czy nie wiem, właśnie tutaj. Ogólnie rzecz biorąc, to są rzeczy z dropek, żeby wam to po prostu powiedzieć. Tutaj tak samo jest gwiazdka, to wszystko dropi. Jak coś te rzeczy, czyli te snowflakesy na przykład, my jesteśmy w stanie sobie wydropić na przykład na Arkurze zwyczajnie. Możemy sobie takie coś dropić. Arkurze na każdej instancji, od dropi powiedzmy wszędzie, tak zostało zrobione w tym patchu, więc nie trzeba się przejmować i można to wszędzie sobie po prostu wydropić. Może tak ja to pokreślę. Wszędzie to jest. Zobaczmy, bo w sumie nie pamiętam, czy mamy teraz godzinę handlową, nie? To zobaczymy sobie, jak wygląda Markut, co tam się rzeczywiście pozmieniało. Nie, akurat nie ma. No to w takim razie robimy zmianę konta. No i dobra, wchodzimy w takim razie tutaj na to nie Zetroin. No i zobaczymy tam Zetroinie, w zależności jak ktoś chce mówić. Markut prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj ogólnie jest teleport stamtąd. Widzimy, bałwanek też jest tutaj na środku, tak samo Yeti są. Tutaj z tyłu też widzę, że dodał widzicie, takie coś, jakieś serduszko. To jest ziomeczek. A, to jest akurat... A czemu to jest misja styko w ogóle? Ogólnie rzecz biorąc, no Może tak powiem, mapa sama w sobie jest inna niż która była na rok temu, co nie? Rok temu wyglądało to zupełnie inaczej. O, tutaj w ogóle widzę, że całkowicie to zburzył. Tutaj był taki domek na Halloween. Całkowicie widzę, że tutaj rozwalił i zrobił jeziorko. W sumie sami możecie ocenić, która waszym zdaniem mapka wygląda lepiej. Czy lepiej waszym zdaniem wygląda Markut, czy może waszym zdaniem lepiej wygląda sobie Keter. Oczywiście wiadomo na tych efektach, co nie? Bo tutaj ja mogę sobie odpalić te efekty. No mi akurat nie będzie lagowało kompa, chociaż nie wiem, jak to by wyglądało. O, tutaj w ogóle coś jest, widzicie? Patrzcie. Coś tutaj źle chyba skasował. Jakaś detekcja kolizji jest, on tak w tym lodzie. Niby jest lód, a da się przez niego przejść. Zobaczmy jeszcze sobie w takim razie, jak tutaj wygląda Wysodę. Wysodę, no w sumie nic akurat nie jest, poza tym, że też pojawiła się choinka. No i oczywiście tutaj Kasia, Klaudia. To jak woli. No i cóż. W takim razie to tak się zmienił serwer 4Rewind na zimę aktualnie. Nowa mapka, nowy wygląd, nowy event dodatkowo jest. Także no, to było w takim razie na tyle i do następnego. Cześć.